Siemano mordeczki. W ostatnim filmie dużo miałem wycinania, dużo montowania ogólnie. Subskrybujcie, lajkujcie, a dzisiaj zbieramy do trzydziestu tysięcy i będziemy już budować domek. Tak. Jestem w pełni najedzony. No, może nie w pełni, ale jestem po prostu przygotowany na film. Jak nigdy. Ogólnie Endurek robi świetną robotę. Wpadajcie do niego. Endurek. Wpiszcie sobie, od razu wam wyskoczy, bo to jest mega proste, dlatego mu to wyskakuje. Jak zawsze tutaj. Nie scrolluję mi go. Dobra. I wchodzimy do pracy. Dobra. Dzień dobry, zielony kolor. Robi się. trzydzieści tysięcy. Myślę, że na S damy radę, bo już dużo zarabiam. No i ogólnie mm, te, widzicie, tutaj jest taka godzina. Poczekajcie, ja spojrzę, czy w ogóle coś widzicie. Widzicie dużo. Y, tutaj jest taka godzina i jak będzie trzynasta dwadzieścia, to myślę, żeby skończyć film. Zielony kolor znowu. Ym, ogólnie ten film mm, będzie długi. Świetnie mi się nagrywa tą serię. I nie wpisaliście mm, jakie imię. A wiecie, czemu nie wpisaliście? Bo teraz, kiedy weszedł ten film, wejdzie ten film, jakby teraz, kiedy nagrywam ten film, to wchodzi ten film, który mm, jakby ten drugi, jakby pra, y, Prawdziwe Życie dwa. Nagrywam teraz Prawdziwe Życie trzy, e, sezon jeden, a mm, no i e, prawdzi-, e, Prawdziwe Życie dopiero wleciało, dlatego potem sobie sprawdzę po tym, jak to nagram. No i myślę, że w czwartym odcinku już wszystko będziemy wiedzieć, jak nasza postać się nazywa.
Ogólnie bardzo ciężki ostatnio mam internet i bardzo nie chce mi się przesyłać plik. Więc jak będzie z opóźnieniem film, ogólnie nie ma danej godziny, kiedy ma wpaść. Kiedyś ustalimy, myślę, że na pięćdziesiątym odcinku właśnie tej serii, bo mimo, że lubię się z Endurkiem, to jest cel, żeby go przebić. To jest tylko nasz cel. Ale lubię się z Endurkiem, bardzo go lubię. Wtedy, kiedy wy to oglądacie, to jest niedziela, a u mnie jest sobota. Dlatego w sumie tak. Dobra, idź już. Widzicie, jak już wiem, do ko- jakie opony dać. Do kogo? Co jest? Widzieliście, że takie miały być opony. Ta gra oszukuje. Ta gra oszukuje. Na dwadzieścia pięć tysięcy idziemy do bur-, y, tam robić w burgerze coś. Ogólnie nasza postać ma dwie prace. W fast foodzie pracuje i ma swój warsztat samochod-, y, tfu, motorowy. Naprawia, reperuje i ogólnie tuninguje motory. dwudziesty pierwszy level. Na dwadzieścia pięć tysięcy idziemy do burgera. Albo wiecie co, na dwadzieścia trzy i pół. Bo tam się lepiej zarabia. A już ogarnąłem, jak tam się pracuje, bo ciężkie prace są jakby do ogarnięcia tutaj. Dlatego ja niedawno ogarnąłem i bardzo łatwo idzie praca, myślę. Cyk.
Cyk. Ogólnie słyszycie takie dziwne odgłosy, a na ogródku po prostu coś u mnie się dzieje. I ogólnie będą też, jak dobijemy tysiąc subów, to będą live'y. Nie tylko z tego czegoś. Cyk. Dobrze. Nie zrobię tego wam, że się przeteleportuję. O. Mm. Nasza postać ma samochód, prawo jazdy, no i dom, który jest bez dachu. Śmiesznie. Ogólnie jeszcze praca u fryzjera jest dosyć fajna, ale nie będę na razie tam pracował. Może kiedyś. Pewnie każdy powie, ściągasz od Kalucha, ściągasz content od Kalucha. Ale to jest nieprawda. Ogólnie wymyśliłem sobie coś, każdy może mieć R P po prostu. Jakby R P, prawdziwe życie. W grze. I to nie jest ściąganie. Każdy może, nikt nie musi. Napełnię to i będę już robił coś innego.
A. Dwa pomidorki. Jedna cebulka. Przykrywamy. Dobra, myślę, że jest git. Muszę porobić trochę tego. E, ogólnie się teraz wczułem i trochę nie gadałem. Bardzo się szybko zarabia. Nie wiem, czy bardziej opłacalna jest praca tutaj od tam. Ogólnie tam jestem szefem. Mówię, najwyższym o tak stopniem bym powiedział. A właśnie. Fryteczki. Znowu się skupiam. I mało gadam, a powinienem trochę więcej z wami gadać ogólnie.
I dużo się bardzo zarabia w tym. Dlatego zostaniemy przy tym. Dwa razy. Muszę dostarczyć. Wow, wow, wow. Ile kasy. Pyk. Nie wiem, co się stanęło. Jest. Bardzo opłacalna praca. O, mój pies już szczeka. To jest najgorsze. Pomidorek. Do skrojenia. Pyk, pyk, pyk. Beach.
Ogólnie oglądałem Teens dzisiaj i Gawronek z Elizą są razem. No, kto by się nie spodziewał. No, to było łatwe do zgadnięcia, nie? Mieli to w tajemnicy, ale tajemnica już od dawna była wykryta, nie? W ogóle Teens to jest takie, takie Gen Z, ale nie dla patusów, tylko dla dzieciaków w dowalonej furze. Nie no, nawet nie dowalonej furze. Po prostu Teens to są te takie Gen Z dzieciaki. No faktycznie Gen Z to też dzieciaki, ale oni się po prostu tak nazywają, a nie, że są dzieciakami. Teens to nawet nie są, nie, tylko niektórzy są pełnoletni z Teens. I nic nie mam, bo oglądam, ale nie pasuje mi jakby w ogóle, że o, ogólnie muszę się szybko. E, ogólnie czasami będę się tepał. Dobrze. Wsiadamy do auta. I jedziemy. Ale nie będę was zanudzał jechać. No i jesteśmy. Właśnie przyjechałem. Szybko sobie zjemy. Take portion. Szybko jemy. Szybciutko. To jest tymczasowy, tymczasowy dom, jakby co. Pewnie każdy pisze, będzie pisał em, sprzedaj auto, sprzedaj auto, to zrobisz sobie dom, ale em, nie. Ogólnie bym musiał chodzić em, do pracy z buta. Mimo że to by było fajne dla naszego em, pana, którym odgrywam rolę.
To nie. Dobra, jedziemy. Ogólnie pewnie będzie jechał na poprawki. Na zdawanie prawa jazdy. Ogólnie to jest nowoczesny czas. Tutaj nie ma przewodnika z tobą. To jest e, kamerka z, w, z robotem, która obserwuje ciebie. E, no i jak jeździsz, nie? I pewnie będzie kiedyś szedł na poprawki. I ogólnie, powiedzmy, załóżmy, że teraz mnie zatrzymała policja. Zjeżdża na pobocze, policja za mną i przychodzi do mnie ten. I ja, ja jego rolę odgrywam. To będę tylko ja. Bo nie da się inaczej. Szybko, zanim pójdziemy tutaj, to szybko, szybciutko. Musimy jeszcze psa. Ogólnie mamy tylko sześćdziesiąt pięć robuxów, bo w innej grze wykupiłem. Po prostu w Car Dealership Tycoon wykupiłem. Um, V I P a, no i się nie opłacało szczerze. Tutaj będę różne rzeczy wykupywał. I nasza postać, czyli te sześćdziesiąt pięć robuxów, to po prostu bonusy dla postaci naszej. Ale bez przedłużania robię. Bo chcę to, to smak. Pracujemy w maku. Ogólnie przez to się mało z kasy zarabia. Im ciężej, tym lepiej się zarabia. Wielkie ciężko. O kurde, już dwadzieścia minut. A my prawie nic nie zarobiliśmy. Szybko doniosę tutaj. Mojej koleżance szanownej doniosę tutaj. Nic tutaj nie brakuje, nie brakuje. Tutaj brakuje. Dobra. I szybko brukselki na kapustę. Z brukselek na kapustę się... To co? Chyba nie. <laughs> Nie wiem. Ja się na takim czymś nie znam.
Szanowna koleżanko, możesz mi przynieść jedzenie? <laughs> Szkoda, że... No ogólnie wykupię kiedyś serwer prywatny, znajdę ludzi do R P i będziemy robić podobnie jak Kaluch, ale nie będzie żadnej ekipy. To będzie ekipa nagrywkowa. W sumie to jest ekipa. Trzymaj, ej, trzymaj, trzymaj. Wy to wszystko widzicie. Jest. Dobra. Praktycznie to wszystko mamy git.